Cyclops inbound.
Myśleliście, że już nie będzie niby vloga, co nie? To wow, zaskok! Macie niby vloga i proszę państwa, świąteczny quiz. Czyli tak jak powiedziałem, w tym odcinku zobaczycie quiz na temat świąteczny, bo mamy święta, ja wam nie, nie zrobiłem żadnego specjala świątecznego, więc zrobię wam quiz, bo lubiliście ostatni quiz, tam było pff, chyba dziesięć tysięcy łapek, czy tam jedenaście tysięcy. Poprzedni quiz macie tu. Tak więc zaczynamy. Przypomnę zasady. E, musicie mieć włączone adnotacje. E, ja będę wam zadawał pytania, a wy będziecie klikać tutaj w odpowiedzi, w kwadraciki z odpowiedziami e, na dane pytanie oczywiście. Pytanie numer jeden. Z czego zrobiony jest opłatek? A. Z wody i kakao. B. Z wody i z białej mąki.